Siema! Z tej strony najlepszy Hindus w Europie i dzisiaj gram Nilah na topie pod damage. Zgadza się, Nilah na topie. Eee, czekaj chwilę, bo mamy kłopoty niemałe. Ty, możemy? Możemy grać tu? Chłopaki. Jakiś stun, coś? My nie mamy stunów, no co ty, gonimy po nic. Ja pierdzielę, kto dostał killa? Ich midlaner, może być. Dobra, nieważne, gram Nilah na topie. Eee, plan jest taki, żeby być nieśmiertelnym i zabijać cały ich team. Dobry plan? Idealny plan według mnie. Zliszuję dla mojego Viego, będę pomocny. Nie wiem, co tutaj w ogóle na czacie już chłopaki piszą. Ty, on nie chce, żebym był pomocny? Dobra, mordo. Nie musisz dwa razy nalegać. Idę na topa. Eee, przydałoby się iść w kryta, jako że no ta postać się mega skrytem skaluje. Kraken. No Krakena raczej nie pójdę. W sumie to jeszcze nie wiem, w co pójdę. Nie myślałem na tym, on zaczął z E. Okej. Okay. Na samym, samej Nilah za dużo nie ogarniam. Kiedyś do wideo grałem nią trochę, ale to w sumie by było na tyle. Ty, to jest... A, bo on ma drugi. Zapomniałem, że on ma asystę, więc ma drugi szybciej. Dobrze, że się we mnie nie wbił, nie? Dobra, wezmę W drugie, to jest taki, wiesz, E-Jaxa. W sumie to jestem Jaxem trochę. No i nie użyłem oczywiście. Nie użyłem jedynego spela, którego miałem użyć. O kurna, potężna jest Nilah, co jest? Ja go tak ozone-shotowałem? Wy ty wy? Czekaj, co? Jakim cudem ja go tak ozabijam tu? Lol. Nie spodziewałem się takiego damage'a po mojej postce, będę z tą szczery. Dobra, zwracam honor dla każdego gracza Nilah, ta postać jest kozacka. Weź mi tylko, nie linczuj mnie. Kanon zmisowałem, kanon zmisowałem. Nie linczuj mnie tylko za to, że mówię Nilah zamiast Naila, no bo kto by mówił Naila, nie? Nilah to Nilah, prosta piła. Um, dobra, no to pójdę w tego kolektora, kurna, nie wiem, czy iść w kolektora. Jak wezmę, dobra, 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 we, biorę to, wygląda tak troll, ale to głównie dlatego, bo muszę się zastanowić, co składam. Hmm, a może zamiast myśleć, to powinienem wygooglować? Ty, to jest jeszcze lepszy pomysł. Przecież są ludzie mądrzejsi ode mnie. Sprawdźmy, co ludzie grają. No w sumie na topie pewnie nikt tym nie gra, ale zobaczę, co na A D Carrym grają chociaż. Kolektora, Phantom Dancera, ty, to dobry build? Nie wiem, dobra, kolektora gram, trudno. Nie wiem, co lepszego mogę złożyć. Wziąłem to, no w sensie to nawet nie jest takie złe, bo mi zwiększa yy, z pasywy te wszystkie dodateczki, nie? Bo ona się skrytem skaluje pięć procent armor pena. Hmm, może skrytuje jakoś losowo, kto wie, przy okazji. Trochę się boję tego niedźwiadka, nie będę kłamał, ale on chyba nie jest zbyt ogarnięty, to raczej jest jakiś leszcz. Chciałbym go skrytować, zobaczmy, czy uda mi się. Ty, czemu on mnie tankuje? Ty, on jest... On oszalał.
Ty, ja umieram, co jest? Ja oszalałem. Nawet nie patrzyłem na moje H P, ale to nic. Ale on musi się cofnąć, jeśli się nie cofną, to go zabiję raczej. Oczywiście, jeśli będę miał refleks, żeby użyć yy, mojego W. No jak nie, no to po prostu przepuszuję i sam się cofnę. Tak też może być. Tak też może być, moja postać ma dosyć niezły split push. Znaczy push ogólnie. <laughs> Split push nie wiem. Na pewno push. No i boom, bierzemy. Kurna, brać to na pewno? Dobra, biorę tak. On kupił całe buty, co ciekawe. Hmm, no dobra. Ten meczek może być lepszy niż ten z Mundo, bo mówię, ten z Mundo to była porażka. W sensie on nie był aż taki zły, bo sporo biłem, ale kurna, szwa tam ziomek na Nunu zrobił z dwadzieścia deadów. Dobra, może nie z dwadzieścia, dwanaście. No, niezły, niezły koleś to był. Nie polecam takich zawodników. O, kolektor, kolektor. Fiddlestick też coś, też coś pisze, ale szczerze nie chce mi się tego czytać. Niech sobie pisze chłopak. No w takim wave'ie to muszę uważać, żeby mnie przypadkiem nie dojechał, nie? O, ma jeszcze ulta. Kurna, to on będzie już w ogóle szukał. No jego ult go mocno spajkuje, trzeba o tym pamiętać. Spajk, jaki, e, tego, alchemik. Jomenik alchemik normalnie ma jednego, drugiego pota w E Q. Co jest? O, jednego z potów użył. Cwaniak, no dobra. Jak on chce przyjmować taki darmowy poke? W sensie on to chce przepuszować, żeby zejść do mojej drużyny, bo oni tam się klepią, ale ja tam nie mogę zejść na ten moment. E, powodzenia wam życzę, jeśli tam jest Volibear, a jeśli go nie ma, no to tylko dobrze dla nas. Bo ja puszuję topa, na chillku. Kurna, ile C S-ów ja misuję, co jest? Co jest ze mną nie tak? Plate'a nie wezmę, temu ziomkowi nic nie zrobię, mógłbym się cofnąć po Dirka. On nie ma armorów, nie? Nie ma, nie ma. Tylko że on bardzo szybko puszuje. Może go złapię na takim timerze, że on rzuci wszystkie spele w tego i ja go mocno biję, czy coś, nie wiem. Fajnie jakby rzucił jak tego, te, tą, e, pioruny, pioruny jakby rzucił, o. Dobra, rzucił wszystkie spele, może teraz mogę coś mu pogrozić, nie wiem w sumie. Volibear bardzo silny w early, więc i tak będzie ciężko. No właśnie <laughs> o tym mówię. O kurna. O kurna, co jest? <laughs> Ja pindolę. W sensie ja wiem, że ja W nie użyłem, ale znowu, znowu zresztą. Ale kurna, ile on zadał. O mój Boże. Nie spodziewałem się. Ostatnio jak grałem na Volibeara, to sam miałem przekminę, że kurde, ten typ bije coś bardzo dużo. Chyba się żegnam z życiem od razu po tym, jak tepnąłem, ponieważ Fidlarz postanowił mnie <laughs> dojechać. No co mogę powiedzieć, takie życie top lanera, no czasami dostaniesz ulta Fiddla zza ściany, czasami, czasami go też nie dostaniesz, nie? Teraz po tym recallu on pewnie będzie miał jakieś tanki temy, więc prawdopodobnie już nie mogę się z nim bić do końca gry, ale nie, na, nie w tym jest sens, nie? Moja postać to jest taki, robisz dojazd w środek teamfightu i robisz turbo młyn, nie? To jest moja postać. Plus jak będę miał healingu trochę, no to też pewnie będę mógł się z nim troszeczkę pobić. Zależy co złoży mocno, nie? Jak złoży troszeczkę takiego A P tanka, to pewnie nie będę mógł, a jak złoży full tanka, to będę mógł, bo mu damage'a będzie braknąć. To zależy co złoży.
Kurna, kanon, kanon! No i on składa A P. Dobra, zobaczmy, czy mogę z nim wygrywać, nie? Wydaje mi się, że jest potencjał, szczególnie, że jest w wave'ie. Najwyraźniej chyba nie ma potencjału, co? O kurna, on mnie w wave'ie tak ora? Dobra, no to w takim razie nigdy z nim nie wygram. Miałem nadzieję, że w wave'ie się uda. Ty, razy dziewięć Lux i Nilah oczywiście. No, dosyć y, ciężki statement jak na jeden trzy Dravena. Nie, żebym ja nie był jeden trzy, ale ja nikogo tutaj nie reportuję. Nie no, to nadal jest wygrana, zaufaj, tylko ja topa nie mogę już grać. Fajnie jakby Viego wpadł tam y, kiedyś. O kurde, on tak stoi, to tutaj musi być Fiddle. Do, znowu umrę od Fiddla, nie? Ale cringe życie. Tutaj jest Fiddle, nie? Patrz na to. Wiedziałem, nie wiedziałem, to bydle. Kurna, znowu tu jest Fiddle. No jak podejdę, to mnie Fiddle ultnie, nie? A zresztą wchodzę. Muszę odejść. Powodzenia, bracie. Zabijemy go, zabijemy go, dawaj, dawaj. Rzuć stuna, rzuć stuna. Nie masz stuna? A, dopiero teraz. Dobra, to nic, to nic. Lepiej późno niż wcale, takie jest przysłowie. Że w ogóle Draven przyszedł na topa, to ciekawa zagrywka. Ciekawa. A, bo on idzie znowu na topa, bo on intuje kolejny inter. <laughs> Zarąbiście. Zapomniałem, że w poprzedniej miałem intera, no to yy, mam kolejnego już w zanadrzu. Ja pindole, nie da się zagrać normalnej gry w early sezonie. A na głównym koncie nawet dobrze mi idzie, nie? Jakby dobrze mi się gra, nie intują mnie czy nic, a tutaj, tutaj jest jakaś klątwa. No to go ten Volibear zone-shotuje. A, ten Volibear idzie w tego builda z Navori nowym. To jest taki buildzik, gdzie on, no, jest dosyć nieśmiertelny. Miałem, miałem go na solo duo. On zrobił jeden versus cztery quadre. To była dosyć crazy gierka. No ale no, dosyć O P bolidzik. No on nie żyje, żegnamy się z nim. Żegnaj, Dravenie. Miło było poznać. Miło było poznać. Eee, no ja nie będę przychodził na tego topa, żeby z tym Dravenem razem tam chodzić. Raczej nie, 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 nie mam, nie mam w swoich genach masochizmu. Wolę na bocie sobie postać. I może nawet plate'a zgarnę. Szczerze, ja nie jestem taki słaby. Mam, mam kolektora. Jestem pewnie w stanie zabić jakiegoś ziomka jednego czy drugiego. Ciekawe, czy on może podejdzie pod wave'a i jakieś gówno głupie zrobi. Tylko obawiam się, że tu jest cały ich team, no bo Drake stoi, nie? Zobaczmy, co on od Janie Pawli. Siema, byku. Obawiam się, że ja z nim nie wygrywam. Aj! Ach, gdyby siadł jeden autos, nie? Jeden autos więcej, koleś nie żyje. O, mój Draven nie żyje znowu.
Chociaż zabił. Nice, nice. Poszedł poza daleko trochę. Mm, co składać drugie? Nie mam pojęcia w sumie. Phantom Dancer? Brzmi trochę słabo. E, pójdę po prostu chyba w Infinity. Pójdę chyba po prostu w Infinity. Postaram się połapać jakiegoś shutdowna, głównie z Jhina chciałbym złapać e, kilka, żeby wrócić do tej gierki, bo no z tym ziomkiem będzie problem dosyć duży. Ogólnie w tej grze tak mało siedzi ta Nilah. Oczywiście ją first pickowałem, no bo nikt się nie chce swapnąć na tym elo, ale nie mam do nich pretensji. Też bym się nie swapował. <laughs> Będę z tą szczery, też bym się nie swapował. Ale muszę odejść tutaj, boję się trochę. Nie ma tureta, Drake stoi, tutaj będzie zaraz cały enemy team. No nie mam jak tego kanona wziąć, nie? To jest najgorszy, najprzykre, najbardziej przykra rzecz. On widzi twoją mgłę, bracie, także nie będziesz tutaj za bardzo niewidoczny. Pytanie, co teraz? Co w takim... Co w takim etapie gry mam zrobić? Chyba powinienem yy, się farmić, no bo no tutaj jest fidlarz na dole. Moja drużynka zabija na topie, no wystarczy, żebym tutaj nie umarł. Wystarczy, żebym tutaj nie umarł, dlatego zagram bezpiecznie. Szkoda, że Viego tak clearuje swój las, chciałbym mu ukraść szczerze. Nice, dobra, mamy killa. O! No dobra, tego nie przeżyję już, bo tu jest dwóch, ale no trudno. Dobra, no yy, powiem tak, wydaje mi się, że po itemach nikt nie będzie w stanie mnie powstrzymać. Tak mi się wydaje, coś tak, nie wiem, mam takie przeczucie coś, oczywiście misuję wszystkie creepy jak leci, ale to nic. Wydaje mi się, że po itemach nie będę w stanie umrzeć. Będę tak silny, ale mogę mieć złudne przeczucia. No kurna, mój kanon, czy jest jakiś głupi? Oj, żegnaj świecie. Hmm, jednak nie żegnaj. Żyjemy. Jeszcze żyjemy tutaj, drużyno. Chciałbym dorwać tego Jhina kiedyś. Jakoś tak wiesz. No, zgarnąć tysiąc golda. Tysiąc to tysiąc. Może jakby moja drużyna się spięła. O, jesteśmy w stanie tutaj dojechać? O kurna, czekaj, problemy w bazie. Co tu się dzieje? Typawczy. Mm, tu jest pięć osób z enemy teamu, więc... No na teraz się chyba nie będę wbijał. Raczej. Chyba że będzie dobra okazja na to. Dobra. Co? Ten Jimmy zadał tysiąc? Z Q autoataku? O kurna, Fiddle ich wszystkich morduje. No ale dobra, tysiąc golda ma Wladzik, nie? Wladimir. Mm, ten to co, szuka jeszcze guza? Co on robi? Mordo, uciekaj, <laughs> bo umrzesz. Chyba że i tak umrzesz, bo jesteś na wardzie. Dobra, nie jesteś, nie jesteś. No Wladzik zgarnął tysiąc, szkoda, szkoda, że nie ja. E, no pan Volibear ma dwa itemy. Jest dosyć potężny w tym momencie gry, to prawda. Ja zejdę w mida, skoro ten chce brać. Bierzesz tego botwave'a, co ty robisz? Ja zgarnę sobie midwave'a, bo no bić się z nimi nie mogę. Trochę mało attack speedów mam, szczerze mówiąc, ale to nie problem. Dobra, dawaj, dawaj.
Tu są wszędzie wardy, dosłownie. Kolesie porozstawiały całą armię wardów. Dobra, bierzemy jeszcze tego wave'a, nie? A co mi tam? Mam za dziesięć ulta, tylko... No niestety Fiddle, Fiddle też cały czas gdzieś tu grasuje i to może być dosyć mordercza sytuacja, jeśli by się dorwał do mnie. Z ultem, ze wszystkim. Już pokazał, on pewnie stoi w tym krzaku, ale będzie oro. Dobra, jednak nie, jednak nie. Nie wiem, co się dzieje. Myślisz, że mogę go scalować, a on nawet nie jest świadom? Myślę, że umarłem. A jednak nie. Mm, Wladimir zdążył w tym czasie umrzeć, ale dobra, no idę to po prostu odpuszować. Zobaczmy, co tu się dzieje? Jakaś patologia, o kurde. Dobra, no powodzenia życzę mojej drużynie w tych przedsięwzięciach. Ale na bocie jest ogromny wave, ty właśnie zobaczyłem tego wave'a na mapie. Chyba się cofnę tam. Może nikt go nie weźmie. Ja go chcę, błagam. Błagam. Tak, tak, tak. Daj, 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 daj. Biorę, biorę, idę, idę. Daj wave'a, daj wave'a. No i to ja rozumiem, Volibear <laughs> zaraz w ogóle będzie miał trzeci item. No kurde, trochę unlucky, że jestem tak bardzo do tyłu, szczerze mówiąc. Nie znałem do końca, nie znam do końca limitów tej postaci, ale no zbliżam się do Infinity cały czas. Cały czas wolnymi krokami. Dosyć drogi item, ale jeden dobry teamfight i wierzę, że można coś poświrować. Dobra, nice. No, sporo byłem w stanie mu zadać, tylko Volibear zabił całą naszą drużynę na backline, bo tak jak mówiłem, Volibear nie jest zbalansowany na ten moment i po prostu zabił wszystkich. Jeszcze G J napisał. Hmm, bezwstydnie widzę, bezwstydnie. No, no dlatego mówiłem e, na początku, jeśli lubisz darmowe punkciki, no to Volibear jest idealny na ten moment. Pod tego builda akurat, bo to zmniejsza ci cooldown wszystkich spelli, co autoatak, czyli możesz rzucić autoatak W, autoatak W z reguły. Taką nieprzerwaną pętlę healingu, C C K i shieldów robisz. Nie wiem, czy w sumie możemy coś poddymić na tym baronie, mimo że ktoś tam pinguje. Chyba nie. Kurna, ale tyle ile ja C S-ów zmisowałem w, te, w tej grze, to nawet śmieszne nie jest. To nawet śmieszne nie jest. Chyba że ona sksuje to z combo, no to wtedy respekt, nie? No, było blisko. W sumie to nie było, ale przynajmniej próba była. Ja odpuszuję sobie mida, nie ma problemu, no problemo. Nikt nie wziął tego creepka, ale to też no problemo. Mam Infinity w bazie, to jest dosyć ważna rzecz. Infinity, teraz pójdę w Lorda Dominika i po Lordzie Dominiku co? Nie wiem w sumie, tego jeszcze nie obczaiłem. Nie mam pojęcia co kolejne. Wiem, że na ten moment powinienem być w miarę silny. Możemy coś tutaj pod... Poddymić, poświrować? Oj, chyba nie. Chyba będzie ciężko, ten Volibear jest nieśmiertelny. Ale powodem tego też jest to, że nikt nie ma antyheala jeszcze w drużynce. Ja raczej nie będę miał za szybko.
Ale go goni. <laughs> Ja pindole. Jaki hejter. Ja mu nic nie biję zupełnie, ale on ma Frozen Hearta, <laughs> trzy i pół itema. No zero obrażeń mu bije. Ale dobra, to przynajmniej jest nauczka na przyszłość, nie? To przynajmniej jest nauczka na przyszłość. Czym nie grać, a czym grać? Nie bijcie mnie, nie bijcie, to jest koniec gry i tak. Kurde, lipna była ta gra, nie? Mega lipna kolejna gra.